Mija właśnie kolejny dzień na zgrupowaniu w Miętnem. Pierwszy turnus. Dzisiaj stanęło do wywiadu dwóch chłopców z rocznika dwa tysiące trzynastego. Staś Pikulski oraz Kuba.
Rządkowski.
Tak jest. Chłopcy, jesteście już po kolacji, tak?
Tak.
Proszę powiedzieć, co dzisiaj na kolację było?
E, dzisiaj na kolację były, no, e, tak, paszteciki.
Paszteciki.
I co to jeszcze oprócz pasztecików?
E, I można było jeszcze wybrać kanapkę, kanapkę z dżemem, no,
I sałatkę.
A sałatka jaka, opowiedz, Kuba?
Z makaronem.
kukurydza i no papryka.
Papryka. I szynka.
A powiedzcie, chłopcy, czy dzisiaj jeszcze jakieś zajęcia są zaplanowane?
E, no tak, mogą być jeszcze.
Tak, sił- mogą być siłowe.
Mhm.
Siłowe. I coś jeszcze, Stasiu, chciałeś powiedzieć?
E, n- nie, już nie.
Tylko to. Chłopcy, opowiedzcie w ogóle, jak mija obóz, co robicie na obozie, jak wygląda wasz dzień, o której godzinie wstajecie?
E, no, wstajemy o godzinie szóstej trzydzieści.
Szósta trzydzieści.
Mhm.
Tak.
Zbiórka jest chyba szóstej, tak, szóstej pięćdziesiąt.
To jest o szóstej pięćdziesiąt.
I co robicie o tej szóstej pięćdziesiąt?
E,
I o, o szóstej pięćdziesiąt mamy rozruch.
tak, poranny rozruch.
A po rozruchu?
E, po rozruchu y, tak, śniadanie, a po śniadaniu też trening chyba.
Trochę mamy śniadanie.
Mhm.
No, no tak.
Tak, na hali.
Mhm.
I co dalej? Jak dalej dzień wygląda?
Em,
Dalej wygląda, że jest obiad, potem jeszcze jeden trening.
e, tak.
Mhm.
E, tak.
Potem jeszcze kolacja.
Kolacja i, i po kolacji są jeszcze, no jest jeszcze jeden trening.
Dobrze. A co robicie na treningach? Opowiedzcie.
E, no, no na treningach e, em, z wodami, z, no z pojedynku.
Dużo ćwiczymy z... i, i dużo ćwiczymy
Mm, tak.
koordynacji.
No też dużo rozciągania. E, tak.
Codziennie jest rozciąganie.
E, i też, i też na trenażerach ćwiczymy.
Oczywiście, jak zawsze.
O, to fajnie na trenażerach. Dobrze, chłopcy, na nowy rok się zaczął, dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Na pewno wiele rozmów z trenerem Pawłem i z trenerem Miłoszem odbyliście.
Mhm, tak.
Powiedzcie, jakie cele na nowy rok postawił trener przed drużyną?
E, e, na pewno e, e, mamy inne ustawienie.
Mhm. Opowiedz, jakie teraz mamy ustawienie?
E, no, e, dwóch obrońców i dwóch sk- skrzydłowych.
Nie, to jest jeden, dwa, jeden, jeden.
Mhm. No tak.
Dokładnie tak. Jest to ustawienie jeden dwa jeden jeden. Jest to nowe ustawienie w grupach pięcioosobowych w naszej akademii.
Mhm. Mhm.
I powiedzcie, co jeszcze na tych... Mhm.
E,
Dużo rozmawiamy o treningu, co będzie na treningu.
e, tak. E, i też, e, i też e, na przykład ćwiczymy z wody, coś takiego.
Rozumiem, czyli trener Paweł w nowym roku i trener Miłosz postanowili nauczyć drużynę gry w nowym ustawieniu, tak?
Tak.
Mhm.
Okej. I jak wychodzi póki co gra w tym nowym ustawieniu?
E, no,
Wychodzi?
Jeszcze nie zaczęliśmy, ale już niedługo możemy zacząć.
Grać, tak? W takim
Tak,
E, tak.
ustawieniu.
tym ustawieniem.
Dobrze, no to oczywiście, no początek roku, także wszystko przed nami. No dobrze, chłopcy, co byście chcieli przekazać naszym kibicom, rodzicom, którzy na pewno będą oglądali ten film? Czy fajnie jest na zgrupowaniu?
E, tak, bardzo.
Fajnie jest, naj, najfajniej jest, jak jest trening po południu,
No.
Mhm.
bo w, wtedy mamy takie wielkie mecze na murawie, a, ale też fajne są tur, takie małe turnieje,
No, tak.
Mhm.
Które gramy, mm, mm, tak.
że są cztery drużyny i, i ciągle je, jeśli ktoś przegra, to schodzi i nowa drużyna wchodzi na boisko.
E, mhm, tak.
Dobrze. Co jeszcze byście chcieli przekazać rodzicom i kibicom?
Mm,
Pozdrawiacie?
tak.
Pozdrawiamy wszystkich.
Dobra, dziękujemy.